Ale właśnie i, i Szekspira sonety, genialne interpretacje tych sonetów, czyli dla niego ta warstwa literacka też miała.
Śmierć Zbigniewa Soyki wstrząsnęła opinią publiczną, ale dopiero teraz prokuratura ujawnia pierwsze niepokojące szczegóły śledztwa, które zmieniają postrzeganie całej sprawy. Wokół tej tragicznej historii pojawia się coraz więcej pytań, a każdy nowy fakt wydaje się bardziej zagadkowy niż poprzedni. Oficjalne informacje mówią o nagłym zdarzeniu, które miało miejsce w jego mieszkaniu, jednak świadkowie sugerują, że tamta noc była pełna dziwnych zdarzeń, od niespodziewanych gości po dziwne odgłosy słyszane przez sąsiadów. Prokuratura zwraca uwagę na kilka szczegółów, które wzbudzają niepokój. Ślady obecności osób trzecich, niespodziewane zmiany w dokumentach prywatnych oraz przedmioty, które w sposób niejasny zniknęły lub zostały przestawione. Co najbardziej intrygujące, niektóre zeznania świadków wydają się ze sobą kolidować, jakby ktoś celowo próbował wprowadzić chaos w obraz wydarzeń. Każdy fragment tej układanki budzi pytania o motywy, możliwości i prawdziwy przebieg tamtej tragicznej nocy. Śledztwo dopiero się rozpoczęło, ale już teraz prokuratura podkreśla, że nie wszystko wygląda tak, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Wiele wskazuje na to, że sprawa Soyki może kryć w sobie elementy, które wstrząsną nie tylko bliskimi artysty, ale i całym środowiskiem medialnym w Polsce. Już teraz eksperci zauważają, że sprawa może okazać się bardziej skomplikowana i mroczna niż ktokolwiek przypuszczał, a każdy nowy trop może prowadzić do niespodziewanych odkryć. W tle pojawiają się pytania o bezpieczeństwo prywatne, o relacje z najbliższymi i o to, czy ktoś mógł celowo manipulować okolicznościami śmierci. To, co na pierwszy rzut oka wyglądało na nagłą tragedię, zaczyna przybierać kształt zagadki pełnej napięcia, tajemnic i niejasnych powiązań. Każdy detal, każdy świadek, każde świadectwo może rzucić nowe światło na tę sprawę, a im więcej pytań się pojawia, tym bardziej widoczna staje się sieć niepokojących powiązań, którą śledczy muszą rozwikłać, by poznać prawdę. W miarę jak śledczy wkraczali głębiej w mieszkanie Soyki, natrafili na rzeczy, które natychmiast zmieniły charakter sprawy z pozornie prostej tragedii w pełnoprawną zagadkę pełną niepokoju i napięcia. W jednym z pokoi odkryto przedmioty porozrzucane w sposób, który sugerował walkę lub desperacką próbę ukrycia czegoś ważnego. Na blacie stołu leżały notatki z fragmentami niezrozumiałych zapisków, jakby ktoś chciał pozostawić ślady dla samego siebie, nie dla kogokolwiek innego. W szufladzie biurka znaleziono dysk z zaszyfrowanymi plikami, których nikt z rodziny ani przyjaciół nigdy wcześniej nie widział, a próby ich odczytania prowadzono w ścisłej tajemnicy w laboratorium kryminalistycznym.
Ślady palców nie pasowały do znanych osób z otoczenia Soyki, a analiza chemiczna wykazała obecność substancji, której nie można było jednoznacznie zidentyfikować, pojawiającej się w miejscach, w których nikt nie powinien jej pozostawić. W jednej z lampek stołowych odkryto mikrokamery skierowane na fragment mieszkania, co sugerowało, że ktoś skrupulatnie dokumentował każdy ruch i każde zdarzenie. Świadkowie zaczęli przypominać sobie szczegóły, które wcześniej wydawały się nieistotne. Dziwne wizyty w nietypowych godzinach, rozmowy telefoniczne przerywane w pół słowa, cienie widziane za oknem, które nikt wcześniej nie zauważył. Prokuratura natychmiast podkreśliła, że każde z tych odkryć może stanowić klucz do całej układanki, jednak nie można go jeszcze otwarcie ujawnić, ponieważ prowadzi to do kolejnych niespodziewanych wątków. Analiza finansowa ujawniła nietypowe przelewy i transakcje, które nie pasowały do stylu życia Soyki, a część z nich wskazywała na osoby, których nazwiska nigdy wcześniej nie pojawiały się w jego kręgu znajomych. Każdy detal od minimalnych zmian ustawienia mebli po subtelne ślady na dokumentach został skrupulatnie odnotowany, a prokuratura sugeruje, że ktoś mógł planować zdarzenia z przemyślaną precyzją, pozostawiając tylko fragmenty wskazówek dla detektywów, którzy musieli układać tę historię jak trudną łamigłówkę. W tym samym czasie eksperci psychologii kryminalnej zaczęli analizować zachowania najbliższych i osób z otoczenia, wskazując na sprzeczne emocje, napięcia i ukryte konflikty, które mogły odegrać rolę w dramatycznym ciągu zdarzeń. Każda rozmowa z sąsiadami ujawniała nowe wątki. Ktoś wspominał o odgłosach kroków po godzinach nocnych, ktoś inny o chwilach, kiedy mieszkanie wydawało się opuszczone, a jednocześnie światła w pokojach zmieniały intensywność bez wyraźnego powodu. Śledczy zwracali też uwagę na pozornie drobne szczegóły. Zasłony przesunięte w sposób, który nie pasował do rutyny domowej, notatki zakurzone w kącie szafy, które mogły wskazywać na próbę ukrycia istotnych informacji oraz niewyjaśnione ślady chemiczne, które sugerowały, że ktoś próbował zmanipulować scenę zdarzenia. Całość śledztwa nabierała tempa, a jednocześnie skomplikowanie i mroczność tej historii zaczęły przytłaczać nawet najbardziej doświadczonych detektywów. Każdy nowy fakt stawał się punktem wyjścia do kolejnej serii pytań, a każda odpowiedź rodziła kolejne zagadki.
Zewnętrzny obraz życia Soyki, znany, spokojny, twórczy, nagle pękał na drobne kawałki, odsłaniając skomplikowaną sieć relacji, napięć i ukrytych działań, które mogły doprowadzić do tragicznego finału. Śledztwo nie tylko wstrząsało bliskimi i fanami, ale także obnażało ciemną stronę codzienności, której nikt wcześniej nie dostrzegał, jakby pod fasadą zwyczajnego życia kryła się intryga pełna napięcia, manipulacji i tajemnic. Każdy krok prokuratury ujawniał kolejne elementy układanki, które stopniowo pozwalały zrozumieć, że wydarzenia tamtej nocy były rezultatem działań zaplanowanych i świadomych, a nie jedynie przypadkowego ciągu zdarzeń. Cała sprawa zaczęła przybierać kształt thrilleru psychologicznego, w którym granica między prawdą a fałszem, między przypadkiem a zamierzeniem była ledwo dostrzegalna. Każdy ślad, każda niejasność i każda sprzeczność tworzyły napięcie, które sprawiało, że niemożliwe było oderwanie wzroku od rozwijającej się historii, a każdy moment śledztwa odsłaniał coraz głębsze warstwy skomplikowanej, niepokojącej prawdy, którą dopiero mieli poznać widzowie i badacze zdarzenia. Prokuratura w miarę prowadzenia dochodzenia zaczęła natrafiać na kolejne nieoczekiwane elementy, które zmieniały dotychczasowy obraz sprawy, odkrywając rzeczy, których nikt wcześniej nie podejrzewał. Analiza korespondencji elektronicznej ujawniła serię wiadomości, w których Soyka dyskutował o spotkaniach z osobami spoza swojego kręgu przyjaciół. Niektóre z tych rozmów miały ton wyraźnie napięty, prawie konspiracyjny, sugerując, że coś było ukrywane przed jego najbliższymi. Komputery artysty zawierały pliki zakodowane i ukryte w katalogach o nazwach, które nie miały sensu, a próby ich otwarcia wymagały zaawansowanych metod, co wskazywało na zamiar całkowitego ukrycia treści przed postronnymi. W mieszkaniu odnaleziono nietypowe ślady biologiczne na meblach i podłodze, które nie pasowały do żadnego członka rodziny ani stałego personelu, a badania D N A sugerowały, że były to pozostałości po osobach rzadko lub wcale nie mających kontaktu z Soyką. W szafkach kuchennych i pokojach znaleziono przedmioty przestawione w sposób sugerujący, że ktoś celowo tworzył pozory normalności, a jednocześnie manipulował przestrzenią, by zmylić przyszłych badaczy zdarzeń. W dokumentacji finansowej pojawiły się płatności na konta w zagranicznych instytucjach, które nie były wcześniej znane ani ujawnione w życiu publicznym.
A ich charakter był tak nietypowy, że śledczy natychmiast rozpoczęli dochodzenia w kierunku prania pieniędzy lub innych działań kryminalnych. Analiza telefonu komórkowego Soyki ujawniła listy kontaktów z dziwnymi numerami, z których część pochodziła z zagranicy, a komunikacja była prowadzona w kodach, które dopiero zaczęto rozszyfrowywać, co sugerowało, że artysta mógł być świadkiem lub uczestnikiem wydarzeń, które wcześniej wydawały się nieistotne. Na nagraniach monitoringu w pobliżu mieszkania dostrzeżono sylwetki osób, które pojawiały się w różnych godzinach, nieraz obserwując budynek przez dłuższy czas, a niektóre z tych osób wcześniej nie były zidentyfikowane przez sąsiadów, co sugerowało planowane działania. Śledczy zaczęli również przyglądać się powiązaniom zawodowym Soyki. Kontrakty, zlecenia i współpraca z instytucjami kulturalnymi ujawniały wątki, które mogły być źródłem napięć lub konfliktów, a niektóre osoby z jego otoczenia miały motywy, które wcześniej nie były brane pod uwagę. W trakcie przeszukania znaleziono także elementy osobistej kolekcji, które nosiły ślady ingerencji z zewnątrz. Książki przesunięte, notatniki otwarte na przypadkowych stronach, pamiątki przestawione w sposób sugerujący, że ktoś analizował każdy ruch i dokumentował zachowania artysty. Eksperci zajmujący się zachowaniami kryminalnymi zaczęli wskazywać, że mogło dojść do manipulacji psychologicznej. Ktoś mógł wpływać na decyzje i stan emocjonalny Soyki w ostatnich tygodniach życia, a niektóre zachowania, które wcześniej wydawały się przypadkowe, nabierały w tym kontekście zupełnie innego znaczenia. W dalszej analizie korespondencji i nagrań telefonicznych odkryto, że Soyka miał kontakty z osobami, które w przeszłości były zamieszane w sprawy kryminalne lub w sytuacje związane z manipulacją finansową, co rzucało nowe światło na możliwe źródła zagrożenia lub presji. Śledczy zaczęli łączyć te informacje z zachowaniami osób odwiedzających mieszkanie. Ich rytm, częstotliwość i godziny wizyt wskazywały na starannie przemyślany plan obserwacji i działania, który mógł prowadzić do eskalacji konfliktu lub manipulacji sytuacją. Każdy element układanki, od finansów poprzez kontakty, zachowania i nietypowe ślady w mieszkaniu, zaczynał tworzyć obraz misternie zaplanowanej gry, w której Soyka mógł być nie tylko ofiarą, ale też nieświadomym uczestnikiem wydarzeń, których konsekwencje okazały się tragiczne. Atmosfera śledztwa stawała się coraz bardziej napięta, a napięcie psychologiczne obejmowało zarówno najbliższych, jak i osoby związane zawodowo oraz prywatnie z artystą, bo każdy nowy fakt zmieniał scenariusz, dodawał nowe warstwy intrygi i coraz bardziej podsycał podejrzenia o świadome działania osób trzecich.
Śledczy zaczęli także badać niestandardowe ścieżki życia Soyki, miejsca, w których przebywał samotnie, jego codzienne rytuały i zwyczaje, które nagle zaczęły wydawać się nielogiczne w świetle nowych odkryć. Każdy szczegół, od odczytów elektronicznych po fizyczne ślady, stał się punktem krytycznym do zrozumienia sekwencji zdarzeń, a jednocześnie wprowadzał chaos poznawczy dla osób obserwujących sprawę z zewnątrz, ponieważ nic nie pasowało do stereotypowego obrazu tragicznej śmierci. W tym momencie śledztwo zaczęło przypominać skomplikowaną mozaikę, w której każdy fragment informacji prowadził do kolejnego pytania, a każda odpowiedź otwierała nowy, niepokojący wątek, odsłaniając przed prokuraturą coraz głębsze, mroczne struktury zdarzeń, które dopiero miały zostać w pełni zrozumiane i połączone w całość, ujawniając prawdę o tym, co naprawdę wydarzyło się w ostatnich chwilach życia Zbigniewa Soyki. Jak śledztwo wkraczało w kolejne fazy, prokuratura zaczęła odkrywać szczegóły tak niepokojące, że nawet najbardziej doświadczeni detektywi czuli narastające napięcie. W mieszkaniu Soyki odnaleziono fragmenty korespondencji ukrytej w zakamarkach ścian, listy zapisane odręcznie na papierach schowanych za obrazami, zawierające niejednoznaczne symbole i daty, które nie zgadzały się z oficjalnym kalendarzem artysty. Analiza tych zapisków ujawniła schemat regularnych obserwacji i notatek, jakby ktoś prowadził dziennik działań Soyki, wnikliwie dokumentując jego zwyczaje, codzienne rutyny i nawet drobne reakcje emocjonalne, które wcześniej nikt nie zauważał. W jednym z pokojów odkryto tajemniczą skrzynkę zabezpieczoną kodem zawierającą dokumenty wskazujące na kontakty Soyki z osobami, które pozostawały w cieniu medialnym, lecz miały powiązania z sektorem, gdzie prywatność mieszała się z manipulacją i presją psychologiczną. Ślady na dywanie i podłodze sugerowały, że ktoś przemieszczał się w mieszkaniu, próbując nie zostawiać śladów, a jednocześnie manipulował ustawieniem przedmiotów tak, by scena wyglądała na pozornie zwyczajną. Prokuratura podkreślała, że tego typu działania świadczą o przygotowaniu i świadomości osób trzecich, co rzuca nowe światło na całe zdarzenie. W telefonach i komputerach artysty pojawiły się pliki wideo, które wcześniej nie były dostępne, ukazujące Soykę w sytuacjach, w których ktoś z zewnątrz mógł ingerować w jego codzienne decyzje. Subtelne sugestie, podsłuchy, zmiany w harmonogramie, które powoli, krok po kroku, mogły wpływać na jego samopoczucie i stan psychiczny.
Analiza zachowań osób odwiedzających mieszkanie wykazała, że niektóre wizyty były skrupulatnie zaplanowane pod kątem godzin, kiedy Soyka był sam, a ich obecność była często ukrywana przed najbliższymi. W toku śledztwa ujawniono również nietypowe transakcje finansowe w regionach odległych od miejsca zamieszkania artysty, płatności dokonywane w sposób dyskretny, które sugerowały, że ktoś mógł operować funduszami niezależnie od wiedzy Soyki. Kolejne badania kryminalistyczne wykazały obecność materiałów chemicznych, których skład nie był łatwy do zidentyfikowania w miejscach, które nie były w zasięgu codziennego użytkowania, co wprowadzało podejrzenie manipulacji otoczeniem lub próbę zmiany sceny zdarzenia. Prokuratura zaczęła również analizować znajomości artysty w sferze zawodowej. Kontrakty, umowy i współpraca z instytucjami kulturalnymi wskazywały na napięcia, które mogły prowadzić do ukrytych konfliktów i presji psychologicznej, a niektóre osoby wykazywały interes osobisty w kontrolowaniu jego działań lub decyzji. Śledczy wnikliwie badali każdy gest, każdy szczegół zachowania Soyki w ostatnich tygodniach życia. Od zmiany rytuałów przez krótkie wyjścia, aż po nagłe zmiany kontaktów, które wcześniej wydawały się przypadkowe. Psychologowie kryminalni zwrócili uwagę na subtelne wzorce manipulacji i presji, które mogły doprowadzić do stanu psychicznego podatnego na wpływy z zewnątrz, a każdy nowy element prowadził do wniosku, że wydarzenia tej nocy były efektem przemyślanej sekwencji działań. Każde odkrycie, od ukrytych kamer przez dziwne odczyty elektroniczne po przedmioty w mieszkaniu ustawione w nieoczywisty sposób, dodawało kolejną warstwę tajemniczości, tworząc obraz sytuacji, która nie była przypadkowa, lecz starannie zaplanowana i monitorowana. Śledztwo ujawniało coraz więcej powiązań między osobami z bliskiego otoczenia, a tymi, które pozostawały poza radarem mediów i opinii publicznej, a różnice między oficjalnymi zeznaniami a odkrytymi faktami zaczynały ujawniać złożony system ukrytych motywów i działań. Atmosfera wokół sprawy stała się niezwykle napięta, a każdy kolejny detal ujawniał kolejne warstwy intrygi i manipulacji, które wciągały śledczych w coraz głębszą sieć wydarzeń, gdzie prawda i fałsz, przypadek i celowość splatały się w sposób niemal niezauważalny, a jednak nieuchronny. Każde nowe odkrycie zmieniało scenariusz, powodowało narastający niepokój i trzymało wszystkich w napięciu, jakby śledczy i obserwatorzy byli świadkami układania puzli w czasie rzeczywistym, w których każda figura kryła mroczne i nieprzewidywalne tajemnice, prowadzące w końcu do rozwiązania zagadki śmierci Zbigniewa Soyki, której pełne oblicze nadal pozostaje przed nami w cieniu, stopniowo odsłaniane, Warstwa po warstwie, wciągając w wir emocji, napięcia i szoku, którego nikt nie był w stanie przewidzieć ani przygotować się na niego. W tej sprawie nic nie jest oczywiste, każdy szczegół może zmienić interpretację wydarzeń, a pełna prawda pozostaje ukryta za warstwami niedopowiedzeń, manipulacji i sekretów, które dopiero w pełni ujawnią się w kolejnych etapach śledztwa. Jeśli chcesz być świadkiem każdego nowego odkrycia, krok po kroku zagłębiać się w tajemnice, które wciąż wychodzą na światło dzienne, poznawać wszystkie niepokojące szczegóły i emocje, które towarzyszą każdemu odkryciu, koniecznie subskrybuj nasz kanał. Dzięki temu będziesz na bieżąco z najnowszymi informacjami, analizami i materiałami ze śledztwa, które wciąż odsłania kolejne warstwy intrygi, manipulacji i dramatyzmu. Nie pozwól, aby jakikolwiek element tej historii umknął Twojej uwadze, dołącz do nas i razem z nami śledź każde odkrycie, każdą wskazówkę i każdy krok w kierunku poznania prawdy o tym, co naprawdę wydarzyło się w ostatnich dniach życia Zbigniewa Soyki. W tej sprawie każdy detal ma znaczenie, każda chwila liczy się w odkrywaniu pełnego obrazu tragedii, a Ty możesz być częścią tego procesu, obserwując rozwój wydarzeń niemal na żywo. Z każdą nową informacją poczuć napięcie, emocje i zaskoczenie, które towarzyszą odkrywaniu prawdy o jednej z najbardziej tajemniczych i wstrząsających spraw ostatnich lat. Nie przegap żadnego momentu. Subskrybuj nasz kanał i bądź częścią śledztwa, które wciąż odsłania mroczne i zaskakujące kulisy życia i śmierci Zbigniewa Soyki.